Cześć kochanie, witam Cię w bloku filmowym Czysta Magia. Celem tego bloku jest zadbać o Ciebie i o potrzeby Twojej duszy. Aż nazbyt często kobiety w naszych czasach zapominają o swoich najbardziej podstawowych potrzebach. Zapominamy się wysypiać, zapominamy zadbać o to, aby mieć odpowiednią ilość rozrywek w ciągu dnia, aby nasze życie było pełne i fantastyczne. Dzisiaj będziemy mówić o tym, jak podnieść Twoją energię na jeszcze wyższy poziom, tak abyś zdobyła jak największą siłę manifestowania w życiu tego, czego najbardziej pragniesz. Poprzez manifestowanie rozumiem zdolność przyciągania do siebie tych rzeczy, które w życiu są Ci najbardziej potrzebne i które dadzą Ci największą satysfakcję. Zamiast po męsku działać i przez to robić rzeczy, będziemy uczyć się po kobiecemu pozwalać, aby rzeczy w naszym życiu się stały. Pierwsza i być może najważniejsza zasada manifestacji polega na tym, że im lepiej się czujesz, im wspanialsze jest Twoje życie, tym wyżej wibrujesz, a więc tym łatwiej wszystko to, czego pragniesz i co jest Ci potrzebne, przychodzi do Ciebie. W związku z tym dzisiaj przypomnę Ci o tym, w jaki sposób należy zadbać o to, abyś była przez większość czasu zrelaksowana, odprężona i zadowolona. Mam nadzieję, że podejdziesz do moich porad poważnie, ponieważ ten temat naprawdę jest istotny i naprawdę robi ogromną różnicę w Twoim życiu we wszystkich jego aspektach. Czyli im bardziej jesteś zrelaksowana, odprężona i zadowolona z życia, tym jesteś atrakcyjniejsza, zdrowsza, mądrzejsza. Neurony w naszym mózgu działają lepiej wtedy, gdy wytwarzasz hormon szczęścia zwany serotoniną. Natomiast w momencie, gdy się stresujesz, wytwarzasz hormon stresu, który blokuje wszelkie połączenia. Czyli nie jest to tylko czysta magia, ale także i nauka. Tak samo jak do każdej innej rzeczy w życiu, do tematu relaksacji należy podejść systemowo, metodycznie i strategicznie. Powiem Ci o czterech płaszczyznach, pod kątem których należy ten temat przemyśleć i opracować. Czyli po pierwsze płaszczyzna intelektualna, po drugie emocjonalna, po trzecie duchowa i po czwarte fizyczna. Jeżeli chodzi o intelektualne formy relaksacji, to oczywiście pierwsza rzecz, która się nasuwa, to coś takiego jak przeczytanie dobrej książki albo obejrzenie dobrego filmu. Tylko pamiętaj o tym, że muszą to być rzeczy naprawdę najwyższej jakości, abyś mogła poczuć się natchniona i zainspirowana i żebyś mogła myśleć najlepsze myśli przez cały dzień. Kolejna rzecz, która jest niesamowitym lekarstwem, która, y, którą zalecam wszystkim moim dziewczynom i wszystkie moje boginie robią to regularnie, to jest zainwestowanie y, pieniędzy w jakiś przepiękny, naprawdę elegancki, y, romantyczny, taki jak lubisz, notes i zapisywanie swoich myśli codziennie. Każda z nas przeżywa sporo hałasu w głowie, czyli bardzo często słyszysz różne głosy i ten głos nie zawsze buduje cię i nie zawsze jest dla ciebie miły. Bardzo często jest to głos krytyczny, który dołuje cię i, i sprowadza na ziemię, tam gdzie niekoniecznie jest to potrzebne. Możesz sobie we wspaniały sposób pomóc się wyciszyć dzięki temu, że będziesz zapisywać te najbardziej uporczywe myśli na papierze. Codziennie zapisz trzy strony, a zobaczysz, że po pięciu dniach takiej praktyki głos w Twojej głowie zamilknie i stanie się o wiele bardziej przyjazny. Poza tym dzięki temu najważniejsze problemy wyciągniesz na światło dzienne i będziesz mogła coś z nimi zrobić. Druga płaszczyzna, o której mówiłam, to była płaszczyzna emocjonalna. Czyli w tym temacie trzeba zadbać o to, żebyś przez cały czas czuła się jak najlepiej. Naprawdę dbaj o jakość swoich emocji. Jakże często zapominamy, że w ogóle czujemy cokolwiek. Jakże często zapominamy o tym, że to, jak się czujemy robiąc różne rzeczy, jest kluczowym tematem do tego, żeby w ogóle mieć jakąkolwiek satysfakcję z życia. Czyli bardzo często kobiety w naszych czasach przyjmują męskie podejście do sprawy i zamiast zadbać o to, jak się czują, dbają w pierwszej kolejności o to, żeby zrobić jak najwięcej rzeczy. Natomiast tutaj różnica między kobietą a mężczyzną jest ogromnie istotna. Mianowicie mężczyzna, który wstaje rano i czuje się podle, kiedy idzie przez dzień i robi kolejne rzeczy, czuje się lepiej, bo wykonywanie zadań przyjmuje mu, przy-, przynosi mu satysfakcję. Natomiast kobieta, która bardzo źle się czuje rano i wstanie i zacznie robić rzeczy, z każdą zrobioną rzeczą czuje się gorzej. Z każdą zrobioną rzeczą czuje się o wiele bardziej zmęczona, zniechęcona i, i taka smutna po prostu. Natomiast jeżeli odwrócisz priorytety i najpierw zadbasz o swoje samopoczucie, czyli na przykład wstaniesz trochę wcześniej po to, żeby spędzić trochę czasu samą, sama ze sobą rano, zadbać o to, żeby posłuchać fajnej muzyki i naprawdę się odprężyć, zanim wyjdziesz z domu, wypić coś dobrego, zjeść pożywne śniadanie, to wówczas cały dzień będzie wyglądał zupełnie inaczej. A może właśnie musisz postąpić inaczej, może właśnie musisz dłużej pospać. Pamiętaj, że nie zawsze to, żeby wykonać jakąś czynność i odhaczyć kolejną rzecz w kalendarzu, to jest najważniejsze. Rób listy rzeczy, które sprawiają Ci przyjemność. Zapisuj kolejne y, rzeczy, które lubisz robić i zadbaj o to, aby robić je codziennie. Kolejną niezwykle ważną sferą życia, na którą należy zwrócić uwagę w kontekście relaksacji, podnoszenia swojej energii i swojego nastroju, jest oczywiście nasze fizyczne ciało. I tutaj ze smutkiem stwierdzam, że bardzo wiele z nas zatraciło jakikolwiek kontakt ze swoim ciałem. Tak samo jak odcinamy się od naszych emocji i udajemy, że nasze emocje nie istnieją, tak samo łatwo zapominamy o tym, że mamy ciało i że to ciało ma swoje potrzeby. Jeżeli chcesz zacząć łapać na nowo kontakt ze swoim ciałem, na nowo się ze sobą spotkać, to polecam Ci taki, taki prosty zabieg jak codzienne branie kąpieli. Czyli kobieta, która jest zmęczona, zrezygnowana i nieszczęśliwa przez cały dzień, jeżeli ma w perspektywie taką fajną, romantyczną kąpiel, sama ze sobą, przy świeczkach, fajnej muzy- muzyce, wypróbuj to codziennie przez tydzień i zobacz, jak po tym tygodniu się czujesz. Poza tym, kiedy dbasz o swoje ciało i ćwiczysz i trenujesz, pamiętaj o tym, że nie jesteś gladiatorem ani wioślarzem na galerach i pamiętaj o tym, że to, co robisz, musi sprawiać Ci frajdę. Konna jazda na przykład, albo taniec, albo spacer w przyrodzie jest równie efektywny, jeśli chodzi o spalanie tłuszczu, co dwadzieścia minut intensywnych ćwiczeń na siłowni, natomiast jest o wiele przyjemniejszy i o wiele bardziej sprzyja kobiecej naturze. Wreszcie na koniec sfera być może najważniejsza, dlatego że to my, kobiety, jesteśmy nośnikiem duchowości w społeczeństwie. O tym się często zapomina. W dzisiejszych czasach religia jest zdominowana przez mężczyzn i można by pochopnie wyciągnąć wniosek, że kobieta w tym temacie nic nie znaczy. Zresztą bardzo wiele z Was opowiada mi o tym, że w kwestii duchowości Wasze życie jest bardzo ubogie, czyli tak naprawdę nie wiecie, co ze sobą zrobić, nie odczuwacie tego głębokiego związku z, z własną duszą, z, z własnymi jakimiś takimi wzniosłymi myślami. Chciałabym, żebyście zaczęły to zmieniać. Czyli najważniejsze tutaj i najprostsze tak naprawdę jest rozpoczęcie praktyki medytacyjnej. Mówię, że jest to proste, dlatego że Wam to ułatwię. Na moim kanale będziecie regularnie znajdywać kolejne y, medytacje, które dla Was nagram. I jedyne, co musicie zrobić, to odprężyć się, zamknąć oczy i znaleźć te pięć do dziesięciu minut dziennie, żeby ich odsłuchać. Efekty będą niesamowite. Inne metody łapania kontaktu z samą sobą to choćby spędzanie odpowiedniej ilości czasu w naturze. Jest to niezwykle ważne, żebyś po prostu dotknęła drzewa przynajmniej raz dziennie, żebyś pooddychała świeżym powietrzem, żebyś popatrzyła na coś zielonego. Nasza więź z, na- z naturą, więź kobiet z naturą jest jedną z fundamentalnych rzeczy, jakie, jakie są w ogóle na planecie. I to, że nasza Ziemia jest w takim opłakanym stanie, w jakim jest w tej chwili, wynika między innymi z tego, że kobiety zatracają to, co jest dla nich najważniejsze. Czyli pamiętaj o tym, że robiąc coś dla siebie w tym temacie, robisz coś o wiele więcej. Na zakończenie dodam, że pamiętaj o tym, proszę, że nie jest w życiu istotne tylko to, ile masz i co ci się udało zrobić, ale też ten moment, w którym się znajdujesz teraz, moment teraźniejszy jest ogromnie istotny i to, żebyś była szczęśliwa. Dlatego mam nadzieję, że uda mi się zainspirować Cię do tego, żebyś podeszła do życia troszeczkę inaczej i żebyś zaczęła pamiętać o sobie, o swoich potrzebach i o tym, co tak naprawdę jest ważne. Na dzisiaj to już wszystko. Dzięki, cześć!